Cześć! Dzisiaj będzie o słowach. O tym, że słowa mają znaczenie, o tym, że słowa mają moc i o tym, że sposób, w jaki mówisz do dziecka, ma ogromne znaczenie. Rzucone takie zdanie na przykład, albo w takim stylu, bo ty znowu źle się zachowujesz, bo ty znowu jesteś niegrzeczna, dlaczego z tobą zawsze są problemy? Albo na przykład zdanie takie jak zobacz, jak Antek ładnie zjadł obiadek, albo zobacz, jak Zosia grzecznie się bawi. Tego typu zdania, słowa, oceny, etykiety, jeśli często kierujesz takie właśnie zdania w stronę dziecka, to te słowa, te oceny i te etykiety mogą w jego umyśle zakiełkować. I potem może okazać się, że jak dziecko stanie się osobą dorosłą, to to jego poczucie pewności siebie, to poczucie własnej wartości może być bardzo kruche. Bo te słowa, które słyszymy w dzieciństwie, one towarzyszą nam potem w tym naszym dorosłym życiu. Nie wiem, jak jest u Ciebie, ale ja sama, mimo że już mam skończone 40 lat, mam dużo większą wiedzę niż kiedyś miałam. Tak samo jest z moją samoświadomością, jest już na zupełnie innym poziomie niż kiedyś. Natomiast są u mnie też takie momenty, takie chwile, kiedy odpalają mi się w głowie właśnie te oceny, te etykiety, które słyszałam, gdy byłam małą dziewczynką. I gdyby one jeszcze, wiesz, dodawały mi energii, wzmacniały mnie, pchały mnie do przodu, no to byłoby super. No niestety, no są to tego typu słowa, które gdzieś tam wybrzmiewają w mojej głowie, które podcinają mi skrzydła. I dlatego, jeśli chcesz tak prawdziwie i trwale wzmacniać dziecko, jeśli chcesz budować to jego poczucie własnej wartości, tą pewność siebie, która jest tak potrzebna w tym dorosłym życiu, to zwracaj uwagę na język i na słowa, które kierujesz do dziecka. A w szczególności zwracaj uwagę na te słowa, kiedy sama jesteś wkurzona, zdenerwowana, zestresowana czy taka sfrustrowana, bo wtedy najłatwiej jest o oceny, o etykietki, o porównania. I tego, czego Ci życzę na ten tydzień, to mniej dramatu, czyli mniej tych ocen i etykiet, a więcej miłości. To wszystko na dzisiaj w krótkiej taktycznej przerwie. Do zobaczenia za tydzień. Trzymaj się, cześć!